Siemano, witam w drugiej części dnia. A będziemy się zajmować kurwa oleju w hydraulice chyba mało. Zabiegi w rzepaku. Zabiegi w rzepaku robimy, pług odczepiam. Na betonie gdzieś, żeby było mi łatwo podpiąć. Opon nikt nie potrzebuje na pryzmy? Kurwa, na ręcznym jechałem. Jadę po opryskiwacz drugi, większy. I będziemy robić jednoliścienne dzisiaj na tym polu, co między innymi na tym polu, co tam jęczmień mocno przerósł. Puszczaj, kurwa. Ja cię pierdzielę. O. No. Na tym polu, co jęczmień przerósł wszystko. Jadę po opryskiwacz.
Między innymi na tym polu. No dobra. Mikstura się tworzy. Jednoliścienny miałem robić w wszystkie te pola tam na wierzbówce, co ten jęczmień mi przerósł. Ale nie mogę niestety, bo właśnie dzwoniła żona, że wypuszczają ich dzisiaj, bo musieli 2 dni dłużej zostać w szpitalu. I teraz już jest w trakcie wypisu. Z godzina półtorej będę musiał po nią wyjechać. Tak więc napełnię opryskiwacz i jadę. Wrócę, to pojadę szybko prysnąć Teksas, no bo tam jest jeden kawałek jednak, szybko mi to zejdzie, a nie można, wiecie, póki pogoda, słońce świeci, nie będę po nocach pryskał, bo musi być temperatura do tego oprysku. A tam mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć działek na drugi wyjazd, a jutro ma padać, czyli w piątek dopiero dokończę jednoliścienne tam. A z czego się składają? To Buster. Ktoś to dzwoni. Halo? Dobra, dawaj. Chłopaki przyjadą sieczkarnię zaraz składać. Partner to jest adiuwant. 7,07 na hektar i Buster. To jest to samo, co wszystko. Hizlofop P-etylowy. Hizalofop, ja pierdzielę, jakie nazwy. Pół litra tego idzie, bo tutaj jest 100 gram na litr. I na 11 hektarów robię roztwór jednym opryskiwaczem, 180 litrów dawka cieczy roboczej na hektar. Tak jak ostatnio pryskałem dwuliścienne i starczyło i teraz musi starczyć. Tak więc jednym opryskiwaczem cały Teksas walnę. W piątek dokończę jednoliścienne. No i trzeba będzie w piątek jeszcze robić, nie wiem właśnie, kurde, popieprzyło się. Trzeba byłoby dzisiaj robić te jednoliścienne, żeby odpoczęło. W piątek bym pierdzielnął Teksas, tam bym miał z głowy i później zostałyby poprawka dwuliścienne na tych polach, co nie pryskałem, ale to mi się coś nie zgrywa jak na razie. Zobaczymy. Na chwilę obecną napełniam ten opryskiwacz i działamy. <clears throat> No witam. Oj, witam, witam. Już u mnie cała rodzina w komplecie. Przyjechał Stasio, jest Zuzia z przedszkola. Całkiem inny dom. Bardzo się cieszę. My jedziemy pryskać. Tutaj wszystko zalane, przygotowane, zamknięte, tam zakręcone, bo ostatnio zapomniałem. Podpięte, spięte, łańcuchy napięte, komputer podłączony, światła podłączone, można jechać. Jedziemy na Teksas, chociaż... Na Teksas?
Nie wiem. Kurde, gdzie tu jechać? Nie było się chwili zastanowić. Która godzina jest? 14. To zdążyłbym opierdzielić tamtą resztę. I ten oprysk już by kilka dni, bo tam muszę jeszcze zrobić poprawkę na dwuliścienne i chodzi o to, że muszę mieć odstęp między jednym zabiegiem a drugim. A jak teraz pojadę na Teksas, to później w piątek pojadę zrobić tam jednoliścienne i nie będę mógł w piątek wjechać od razu zrobić dwuliścienne, bo musi być przerwa. Czyli jedziemy na wierzbówkę. Teksas opanuje. A ile będę miał do opryskania? 10,5 hektara. Teksas opanuje jednym zabiegiem w piątek. Dobra, jestem na tym czystszym rzepaku. Wjeżdżamy w ścieżkę i się rozkładamy. Tylko coś tutaj z tą wtyczką mam nie tak. Wypada mi. Za luźna jest. Ta klapka powinna ją trzymać. No jest lepiej. Mogłem jeszcze raz okręcić, ale jest ok. Teraz tak. 200 litrów na hektar trzeba zmniejszyć. 180. Dobra. Podnoszenie. Jest. Opoziomowanie. Ja mam jakąś aplikację.
Jakąś aplikację mam. Wprowadziłem pola. Jakiś nawigator polowy. Gdzie ona jest? Jest. Co to kurwa zgasło? Tylko w tej aplikacji jest taki problem, że gaśnie mi wyświetlacz. Ona nie trzyma. Nie trzyma w ogóle tego. Zapisane pola. Rozpocząć. No i niby coś tam pokazuje. Zaraz zobaczymy. Jakim ja biegiem jeździłem? Nie tym biegiem, kurde.
Obleciałem dookoła. Teraz zostają ścieżki. Tamta ostatnia dysza mi nie pryskała, ale zrobiłem zaraz. Jeszcze tamto muszę wyjść poprawić. Ale rzepaczek piękny. Idealny. Taki jak powinien być. Zostanie mi tylko grzybówka, skracanie na tym polu i być może robak. A tą aplikację nie używam. Wyłącza mi się telefon, nie chce mi się kontrolować cały czas tego.
Jak skończę, wyjdziemy zobaczyć rzepak. Dobra, rzepak opryskany. 700 litrów wypryskałem, 3,30, czyli się zgadza. Komputer nie kłamie. Z komputerem to jest inna ta. Trochę opony przyszerokie, no ale co zrobić? Nic nie zrobię. Rzepak bardzo ładny moim zdaniem. Tutaj widzicie te samosiewy, one już się kuliły, nie? Po tej doglebówce chyba, bo ten Metazanex, on jest też na jednoliścienne i trochę je przyhamowywał. No a rzepak, tak jak widać, ile on ma liści? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery w większości. Raz, dwa, trzy, cztery, piąty. Jest w większej fazie? Chyba nie, tak 4, 5, 6 liści. Tutaj jeszcze zostaje mi regulacja tylko i grzybówka. Jednoliścienne mamy załatwione. Jedziemy teraz na tamto pole, gdzie tego jęczmienia jest do cholery. Załatwimy go. Objechałem dookoła, już jeżdżę w ścieżkach. Ale jest masakra, tyle jęczmienia. Kurwa, żeby omijaka nie zrobić. Taki słup to chyba trzeba dookoła objeżdżać, nie? No on już ginie, ale ja pierdzielę. Włączę się jak skończę. Tutaj na samym końcu pola jesteśmy teraz. Nie wiem, ten poprzeczniak cały jest wypalony dziwnie.
Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Tutaj tak jak poprzeczniak tylko, a od tego jest ok. No i co, tak jak widać, pierzyna z jęczmienia. I bardzo, bardzo duże nasilenie tutaj jest ostu, ostropest. Z tym będę musiał walczyć, kurwa, jakimś składnikiem takim, którym on jest wrażliwy mocno, nie? Tego jest multum. Tego to było multum w jęczmieniu, a ja to tylko rozsiałem. I zdaję sobie z tego sprawę, ale teraz najważniejsze, że już ten jęczmień jest poparzony, niech ginie. Bo w tej chwili bym przyjechał tutaj z tym, z dwuliściennymi i w ogóle by nie doszło. No, oprysk by nie dotarł do dwuliściennych, nie? Które się znajdują tutaj. No nie dotarłby najzwyczajniej w świecie. Patrzcie, grzybki, halucynki urosły. Trzeba to będzie teraz, kurde, no ale i tak czy siak, przecież to nie zginie w tydzień, w 3 dni. No ja tutaj przyjadę, jeśli jakby to było za słaby oprysk, ale nie będzie za słaby. Jeszcze z z czym? Metazanex. On też jednoliścienne bierze. No ostu tutaj jest od groma, nie? Tutaj też jest jakiś taki, kurczę, plac wypalony. Dziwnie. No ale ogólnie obsada jęczmienia, o tego jęczmienia, rzepaku jest zadowalająca, tylko żeby go wyczyścić, oczyścić te pole. Tutaj będę miał naprawdę dużo zabawy. Pewnie jeszcze na wiosnę będę jakieś poprawki robił, jeśli chodzi o odchwaszczanie. No ale jakoś tam wywalczę. Mam nadzieję, że omijaka nie zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15. No kurwa, 15, 16. Kurwa, metr omijaka, jak chuj. Metazachlor może jeszcze. Jakbym zrobił rzeczywiście. Kurwa, no metr omijaka chyba. Ciężko się tak połapać. Nie ma tutaj odniesienia, wszystko płynie, faluje. Dobra, jedziemy na tamte pole jeszcze hektarowe. Mam jeszcze jedno 1,5 hektarowe i jedno 2-hektarowe. Czyli 2,5, 4,5, 4,70 dokładnie. Mam 900 litrów. 4,70 razy 2, 9. Akurat. Jedziemy. Tutaj jesteśmy na tym polu, co Bamber siał, co Bamber kosił. Mamy tutaj kosił żyto.
Walimy jednoliścienne. I na tym polu pryskałem tą drugą część opryskiwacza, co na tej pierwszej części mi nie zeszło. Co zaorałem pole tamto, przyjechałem tutaj pryskać. No i tutaj, jak widać, rzepak idealnie powschodził. A tam ni cholery. Już nie będę wychodził, żeby nagrać, bo jeszcze u siebie za halą muszę popryskać dzisiaj. A już jest 17 pewnie. Dobra, kończę u siebie pole za stodołą, za halą. Tutaj, jak widać, rzepak czyściutki. Prawie że nie ma jednoliściennych, ale prysnąć trzeba oczywiście. To już ostatnie pole, mamy już wieczór. Tam ktoś sieje. I co, żegnam się z wami. Robota na dzisiaj zaplanowana i zrobiona. Hej, trzymajcie się, niech plon będzie z nami.